Wyjechałem na punkt widokowy. Jesteśmy prawie na samej górze. Na szczycie. Tu jest auto. Tu ktoś w szczerym polu, w promieniu, nie wiem, kilku kilometrów, ktoś dał ławeczkę. Jeszcze zrobił szczebelki na drzewo, tam na górę, żeby można było podziwiać te wszystkie widoki. Teraz idziemy na drzewo. No to jesteśmy na drzewie. I z tej strony widok jest taki. Tutaj przeszkadzają nam trochę. Przed chwilą rowerzysta jechał, a tam w oddali idą piesi. Także nie jesteśmy sami. O, dziesięć razy tam idą właśnie, na biało widać. Drogą, tam, tam, tam. Tam są szczyty. To spróbuję trochę niżej to nagrać. O, tak. Co to strzeliło? Jezus, spróchniała gałąź. To słyszałeś? Nie do wiary. Dobra, tyle. Teraz będzie problem ze zejściem, bo łatwo było wyjść, ale zejść. Hmm.